Nie no, żartuję, prima aprilis, a tymczasem witam serdecznie po dłuższej przerwie na kanale Przyroda J P. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam ranking dziesięciu najgłośniejszych zwierząt na świecie. Zapraszam do oglądania. Numer dziesięć. Cykada. Jest to najgłośniejszy owad na świecie. Samce tego gatunku wydają takie głośne dźwięki, aby przywabić samice. A są to dźwięki rzędu stu dwudziestu decybeli, czyli już w okolicach progu bólu. A to dopiero początek listy. Numer dziewięć. Mirunga. Są to zwierzęta z rodziny fokowatych i mogą ważyć nawet dwie i pół tony, a wabiąc swoje samice za pomocą stłumionego ryku wydają dźwięki mające nawet sto dwadzieścia pięć decybeli. osiem. Kakadu. Są to bardzo ciekawe okazy ptaków, gdyż nie tylko potrafią donośnie skrzeczeć, ale również naśladować ludzki głos lub dzwonek telefonu. Dźwięki, które wydaje kakadu, mogą mieć aż sto dwadzieścia dziewięć decybeli. Numer siedem. Kakapo. Jest to nowozelandzka papuga, która również do przyciągania samicy wydaje głośne, niosące się na wiele kilometrów okrzyki, które czasem osiągają nawet sto trzydzieści dwa decybele. Numer sześć. Nietoperz buldogowy. Ten gatunek używa fal dźwiękowych w celu namierzenia zmarszczek na wodzie, które są wytwarzane przez płynące pod nią ryby. Dźwięki, które wydaje, mogą mieć nawet sto trzydzieści siedem decybeli. Numer pięć. Wchodzimy do ścisłej piątki. Wyjec. Ta, ta małpa o bardzo ciekawej nazwie używa swojego narządu głosu do wypędzania konkurencji z lasu, a robi to szczególnie donośnie. sto czterdzieści decybeli. Numer cztery. Płetwal błękitny. Jest to największe zwierzę żyjące na Ziemi. Ten ssak może ważyć nawet sto pięćdziesiąt ton i mierzyć trzydzieści metrów, a jego stuosiemdziesięcioośmiodecybelowy śpiew rozprzestrzenia się pod wodą na setki kilometrów. Numer trzy. Krewetka pistoletowa. Ten gatunek wypuszcza strumień wody wytwarzający bańkę powietrzną. Ulega ona gwałtownemu zapadnięciu z powodu ciśnienia powietrza z zewnątrz. Towarzyszy temu głośny trzask rzędu dwustu decybeli i błysk światła. Numer dwa. Butlonos zwyczajny. Ten najbardziej rozprzestrzeniony gatunek delfina używa dźwięków o wysokiej częstotliwości, w tym przypadku dwieście dwadzieścia decybeli w celu echolokacji ofiar. I numer jeden. Kaszalot. No i mamy rekordzistę. Za sprawą potężnych fal ciśnienia a- akustycznego to zwierzę może wydajnie stosować swoją nawigację dźwiękową. Dźwięki, jakie wydaje kaszalot, mogą mieć nawet imponujące dwieście trzydzieści sześć decybeli. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli film Wam się spodobał, polubcie go i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia!